Wiem, bo to jest taka branża, której nikt nie chce znać wcześniej. A jak ktoś umrze, to nigdy... To bierze z polecenia, albo z, idzie do Styksa, który zabierze ciało, albo do sąsiedniego przy cmentarzu, który ktoś mu poleci, nie? Nikt nie porównuje w tych chwilach, sam wiesz. To jest takie troszkę... Jak kupujesz coś na Allegro, czy patrzysz w Ceneo, to patrzysz yy, raczej tak pozytywnie na to, nie?
Mm, nie.
Porównujesz ceny czegoś, co ci się przyda. Nikt nie, nie powinien porównywać zakładów pogrzebowych.
Nie? Na czerwonym. A, mam nagrane, mam.
I co z tym zrobisz?
No, wyślę do policji. Nie wolno na czerwonym jeździć. Tu nie ma strzałek żadnych. Ale dostanie mandat.
No właśnie, nie, nie ma strzałki, nie?
No nie. Ale dostanie mandat.
Myślisz? Nie będzie czytelne, bo dlaczego przyjechał?
Nie, mam wszystkie nagrania.